Prawdopodobnie każdy z nas miał do czynienia z narcyzem, albo zastanawia się, czy ma do czynienia z narcyzem, albo już jest po relacji narcystycznej, więc łatwiej nam będzie zobaczyć sobie, czy ta osoba, albo my sami, <laughs> tak też może być, mamy takie cechy. No i teraz zobaczcie. Dążenie do sukcesu. Nic w tym złego, prawda? No ale jeżeli to jest dążenie po trupach do sukcesu, kosztem innych, nie oglądając się na konsekwencje, to już jest narcyzm, a nie po prostu ambicja. Poczucie wyjątkowości. No tak, no mogę mieć poczucie wyjątkowości, budujemy też w dzieciach poczucie wyjątkowości, ale jeżeli to jest zrównoważone samokrytyką, konstruktywną krytyką, empatią do innych, no to okej, to gdzieś tam się to równoważy. Ja rozumiem, znam swoją wartość, czuję się wyjątkowa, jednocześnie nie czuję się lepsza i nie daję sobie prawa do tego, żeby na przykład pogardzać innymi, prawda? Żądza rywalizacji. No niby nic w tym złego, o ile to nie jest taka chora mania, żeby wygrywać i wszystkich zostawić w tyle.